Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej w Będzinie. Znajdujemy się w czytelni. Ja dla Państwa dzisiaj przygotowałam taką krótką prezentację Będzińskiego Archiwum Tradycji Lokalnej. Może powiem parę słów o tym naszym archiwum bibliotecznym będzińskim. My przede wszystkim gromadzimy w tym archiwum zdjęcia, dokumenty życia społecznego z naszego terenu. Mogą to być właśnie stare fotografie, mogą to być jakieś pamiątki rodzinne, na przykład ordery, jakieś pisma. I my to wszystko, proszę Państwa, gromadzimy i digitalizujemy i wrzucamy do tego naszego archiwum. My te dokumenty wszystkie Państwu później oddajemy, żebyście się Państwo nie martwili, że my te zdjęcia gdzieś zatrzymujemy sobie. My je wszystkie zwracamy naszym darczyńcom. No, chcemy stworzyć takie archiwum, taką pamiątkę z naszego terenu, żebyśmy mogli pokazać bliskim później, no jak wyglądało nasze życie, prawda? Myślę, że u Państwa w domach na pewno dużo takich fotografii się znajduje i takich pamiątek. Jak prosto wejść do naszego archiwum tradycji lokalnej? Przede wszystkim w Google wpisujecie Państwo Będzińskie Archiwum Tradycji Lokalnej i dostaniecie Państwo link przekierowujący do O S Y, czyli Otwartego Systemu Archiwizacji, i już małymi kroczkami znajdziecie się Państwo w naszej bibliotece. Ja myślę, że chciałam Państwa bardzo serdecznie zaprosić i zachęcić do współpracy z nami. Myślę, że teraz jest taki dla nas wszystkich trudny czas. Jesteśmy w domach, ale mamy też dużo czasu, żeby właśnie przeglądać te nasze fotografie i widzę, że Państwo niektórzy przeglądacie, wrzucacie na Facebooka różne zdjęcia z dzieciństwa i jeżeli Państwo byście chcieli się z nami podzielić takimi zdjęciami, takimi pamiątkami swoimi rodzinnymi, ja wiem, że to teraz fizycznie nie jest za bardzo możliwe, ale można umieścić takie zdjęcia na stronie Facebooka biblioteki, w zakładkach, w recenzjach. W tym okienku recenzje, w zakładce można te fotografie umieścić, pochwalić się, my się będziemy bardzo cieszyć. Ja ze swojej strony życzę Państwu dużo, dużo zdrowia i myślę, że się niedługo zobaczymy, spotkamy. Pozdrawiam studentów trzeciego wieku. Do zobaczenia.